Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak przyszykować pesto bazyliowe. Zaczniemy od tego, że musimy sparzyć orzeszki pini. Sprażyć, przepraszam. Delikatnie podlejemy patelnię oliwą. Jak oliwa nam się rozgrzeje, wrzucimy nasze orzeszki. Dobra, patelnia nam się rozgrzała. Wrzucam orzeszki. Delikatnie przysypiemy je solą. Delikatnie. Myślę, że orzeszki mamy uprażone. Włączamy ogień. Zostawiamy do wystygnięcia. Bierzemy się za zmontowanie pesto. Potrzebujemy świeżą bazylię, około jednej doniczki, którą sobie delikatnie przesiekamy. Łatwiej będzie blenderowi wtedy to zblendować. Wrzucamy do blendera ząbek czosnku, sok z połowy cytryny, około pięćdziesiąt gram startego parmezanu, pieprz, sól. Z solą ostrożnie, parmezan jest słony. Całość zalewamy oliwą, tak żeby pokryć naszą bazylię. I dodajemy orzeszki pini razem z tą oliwą, która została nam. Blender zamykamy i zaczynamy blendować. Pesto nam się prawie zblendowało. Dodam troszeczkę gorącej wody, żeby zielony kolor nam się bardziej uwypuklił. I jeszcze chwilę zblenduję. Bazyliowe pesto mamy gotowe. W lodówce możemy przechowywać około tygodnia.